A R H N dot E U.
Gdy gruchnęła wieść, że szwedzcy deweloperzy z Tarsier Studios, dla mnie mistrzowie kreowania mrocznej i osobliwej atmosfery, szykują zupełnie nową pozycję, nie będącą jednak następną odsłoną ich koronnej serii Little Nightmares, byłem zaintrygowany. Po obejrzeniu zwiastunu tej nadchodzącej produkcji ochrzczonej Reanimal poczułem jednak lekki zawód, gdyż na pierwszy rzut oka to wyglądało jak kolejne małe koszmarki. Liczyłem, że twórcy wykorzystają swoją rękę do makabrycznych historii, by zrobić coś świeżego, bo bałem się, że ich formuła przygodowych, quasi-platformowych horrorów może się w końcu wyczerpać. Teraz, kiedy tytuł ujrzał światło dzienne, mogę z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że tak się trochę stało, ale jednocześnie Reanimal to najlepszy Little Nightmares, nie będący Little Nightmares w historii. Podczas rozgrywki wcielamy się w dwójkę dzieci, brata i siostrę, poszukujących swoich zaginionych przyjaciół w upiornym, nieprzyjaznym świecie wypełnionym mniej lub bardziej humanoidalnymi istotami, które chętnie zrobiłyby nam krzywdę. Na modłę poprzednich gier Tarsier Studios fabuła Reanimal jest niezwykle tajemnicza, opowiadana przez elementy środowiska i pojedyncze, wyrwane z kontekstu zdania wypowiadane przez protagonistów.
What sort of happens here? I wish we could go back.
Kolejny raz dostajemy więc zamiast spójnego scenariusza serię wskazówek i niedomówień, przez co sami musimy ułożyć własną interpretację przedstawianych wydarzeń. Fani analizowania każdego szczegółu historii i odkrywania sekretów świata przedstawionego będą na pewno ukontentowani. Kryptyczna fabuła idzie tutaj w parze z tym, co zawsze było najistotniejsze w tego typu produkcjach – klimatem. Deweloperzy z Tarsier Studios mają już całe lata doświadczenia w umiejętnym kreowaniu go i z czystym sumieniem mogę stwierdzić, że w tym aspekcie jest to ich opus magnum. Oprawa audio oraz graficzna z oświetleniem na czele mnie zachwyciła. Całość wygląda świetnie, nawet jak grałem w trybie wydajności, a nie jakości. To w połączeniu ze znakomitym panowaniem nad kamerą, której ustawienie tworzy przepiękne i dobrze przemyślane kadry, daje znakomity efekt. Faktycznie da się tutaj odczuć tę misternie skonstruowaną filmowość produkcji, gdy dobre kompozycje ekranów wspierają budowanie mroku i powagi w każdej scenie. Dobre cięcia między jednym a drugim kadrem potrafią w świetny sposób odsłonić coś, co sprawi, że szybko wstrzymamy oddech, gdy odkrywany jest przed nami jakiś makabryczny obrazek czy zagrożenie dla naszych bohaterów.
Innymi słowy, reżyseria stoi na wysokim poziomie i wszystko w sferze audiowizualnej jest podyktowane temu, byśmy czuli ciarki na plecach i zachwycali się często spektakularnymi i zapierającymi dech w piersiach sekwencjami. Zapewne problemem dla niektórych może być to, iż w ciągu ostatnich dwóch minut użyłem bardzo wielu określeń z kategorii filmu. Kadry, cięcia, reżyseria, bo tym Reanimal trochę jest. Przepięknym, ale jednak prowadzącym nas za rączkę i silnie oskryptowanym doświadczeniem. Deweloperzy dobrze wiedzą, jak kontrolować tempo naszej przygody, pokazując nam przy pomocy elementów środowiska, gdzie mamy się udać w danym momencie i to bez żółtej farby. Ciężko jest więc tu się pogubić czy zaciąć na dłuższą chwilę, co mogłoby negatywnie wpłynąć na reżyserię rozgrywki. Ja osobiście zatrzymałem się na dłużej niż minutę chyba tylko w dwóch miejscach, gdy musiałem odnaleźć klucz do drzwi i po prostu go nie dostrzegłem. Jak choćby tutaj, gdy grupa mew przewraca pojemnik, z którego wypada potrzebny mi przedmiot. Wpierw muszę jednak pokonać wredne ptaszyska i w trakcie starcia cielsko jednego z nich upadło tak, że zupełnie nie dostrzegłem leżącego na ziemi klucza, przez co straciłem nieco czasu krążąc dookoła szopy, nie wiedząc, co mam zrobić. Właśnie. Pokonać. Choć Reanimal pod względem rozgrywki jest prostą produkcją, ot, idziemy z punktu A do punktu B, rozwiązujemy proste zagadki środowiskowe, czasem przed czymś uciekamy lub skradamy się, unikając wzroku następnej maszkary, to twórcy robią co mogą, byśmy się nie nudzili. Tu pomachamy łomem i nożem, walcząc z grupą przeciwników, tam poprowadzimy jakiś pojazd i przede wszystkim popływamy sobie łódką, stanowiącą drugą największą innowację w porównaniu z poprzednimi grami studia, zapewniającą nam miłą odmianę między poziomami dziejącymi się na suchym lądzie. Powiedziałem drugą, bo pierwszą jest zdecydowanie dodanie trybu kooperacji. I pisząc niniejsze słowa, doznałem kolosalnego odczucia déjà vu, ponieważ niecałe sześć miesięcy temu przechodziłem i dzieliłem się swoimi wrażeniami na drugim kanale arhn kropka E U z Little Nightmares trzy od Supermassive Games, które przejęło serię od Szwedów, gdzie również po raz pierwszy w historii serii można było zagrać z drugą osobą. Nie uniknę zatem porównywania tych trybów między sobą. Pierwszy duży punkt idzie do Reanimala, ponieważ to właśnie w nim możemy bawić się zarówno online, w tym ponoć międzyplatformowo Voice Friendly Passem, co jest obiecane na premierę lub krótko po niej, jak i lokalnie, czego zabrakło w Małych Koszmarkach trzy, gdzie współpracować z kolegą lub koleżanką mogliśmy jedynie przez internet. Wówczas podejrzewałem, że brak kanapowego koopa wynika właśnie z filmowości tego typu pozycji, gdzie misternie komponowane kadry nie mogą zostać rozbite przez split screen, by nie psuć ich siły przekazu. Niemniej w Reanimal twórcy obchodzą ten problem, dodając mechanikę śmierci bohaterów, jeśli oddalą się za bardzo od siebie, co zmusza graczy do trzymania się razem w kadrze.
Niemniej mniejsze plusy idą do Little Nightmares trzy za możliwość wyboru bohatera, którym chcielibyśmy grać w trybie single player, czego nie ma w najnowszej produkcji Tarsier Studios, gdzie zawsze, gdy gramy solo, wcielamy się w brata, oraz za podarowanie każdej postaci wyjątkowego narzędzia i jednocześnie broni, co sprawia, że każda z nich oferuje odrobinę inne doświadczenia. W Reanimal zaś zarówno brat, jak i siostra sprowadzają się raczej do podstawowego inwentarza interakcji. Niemniej jedna i druga gra ma ode mnie mały minus za to, że przemierzanie ich w trybie kooperacji nie wydaje się wzbogacać mocno oferowanego nam doświadczenia. Naturalnie nie jest to ta sama półka co choćby Split Fiction, bo projektanci zarówno Reanimal, jak i Little Nightmares trzy musieli mieć z tyłu głowy to, by w ich produkcji bawiło się tak samo dobrze w towarzystwie, jak i samemu. To pierwsze jest bezsprzecznie przyjemniejsze, jeśli mamy fajnego towarzysza zabawy, ale projekt poziomów czy zagadek nie do końca nagradza ścisłą kooperację. No, może poza jednym, w podziemiach, gdy bohaterowie zostają związani ze sobą łańcuchem, a więc trzeba synchronizować swoje ruchy, by nie pociągnąć rodzeństwa za sobą w przepaść podczas niewymierzonego skoku. Niemniej tryb solo nadal jest satysfakcjonujący. Sztuczna inteligencja dziewczynki nie przeszkadza i radzi sobie dobrze, pomagając nam, gdy tego potrzebujemy, więc grając w pojedynkę wcale dużo nie tracimy. Warto też poświęcić nieco czasu na eksplorację, nie tylko po to, by chłonąć wyjątkowy klimat, ale także by odnaleźć poukrywane znajdźki w postaci masek dla postaci, grafik koncepcyjnych czy osiągnięć, bo liczne trofea, podobnie jak w Little Nightmares trzy, powiązane są z wykonaniem jakiejś ukrytej, opcjonalnej aktywności. Zdobyte maski, moją ulubioną była zdecydowanie ta przedstawiająca logo V L C, zostają z nami, więc mamy do nich dostęp, gdy zaczniemy nową rozgrywkę. Dziwne było tylko to, że kiedy po ukończeniu Reanimal zacząłem nowe podejście, tym razem w koopie z żoną, to wcześniej zdobyte przeze mnie maski nie były dostępne dla jej postaci, ale podejrzewam, że są one po prostu powiązane z moim profilem PlayStation. Dodatkowo warto podkreślić, że Reanimal otrzymał pełną polską lokalizację wraz z dubbingiem. Wprawdzie w trakcie gry nie pada zbyt wiele słów, ale jest to miły dodatek, choć sam za pierwszym razem przeszedłem ją z angielskimi głosami.
Gdzie reszta? Nie wiem.
I tu się tylko na moment zatrzymam, by zwrócić uwagę na pewną pierdółkę. Zauważyłem, że tłumacze najwyraźniej dobrze się bawili przy przekładaniu osiągnięć na nasz rodzimy język, przemycając różne żarciki. Lubię, kiedy nazwy lub opisy trofeów bywają humorystyczne, więc tu ode mnie mały plus. Ale potem coś zauważyłem i to jest lekki spoiler, bo zamierzam ujawnić tytuły i liczbę rozdziałów Reanimal, więc jeśli wolicie tego uniknąć, to przewińcie do momentu wyświetlonego na ekranie.
Już? No to lecimy. Otóż przy lokalizowaniu kilku nazw rozdziałów w Reanimal tłumacze wykazali się inwencją twórczą, dodając żarty, które nie pasują mi jednak do nastroju świata przedstawionego. Ten jest raczej z tych ponurych, poważnych i mrocznych, więc kiedy poziom After the Flood jest przetłumaczony na powodzianie jak wam się powodzi, a Down in a Hole otrzymał polską nazwę w czarnej dziurze, z wymowną i jasną do odczytania pauzą przed ostatnim słowem, to mi to kompletnie nie pasuje. Kłóci się z klimatem pozycji, a do tego niekonsekwentnie wygląda to tuż obok normalnie przetłumaczonych jeden do jeden nazw rozdziałów. Niemniej już do samych deweloperów i ich pracy nie potrafię się przyczepić. Nie uświadczyłem żadnych bugów czy większych problemów. Tylko raz moja postać nie dobiegła na czas do miejsca, gdzie odpalił się przerywnik i zniknęła gdzieś pod gruzami, skąd na całe szczęście wyszła po zakończeniu animacji, ale to jeden z tych bawiących błędów, a nie irytujących. Ostatecznie jednak Reanimal cierpi na to, że jest skierowany do konkretnego odbiorcy. Ja lubię te oskryptowane, atmosferyczne produkcje grozy, gdzie idziemy po praktycznie z góry ustalonej ścieżce i chłoniemy klimat. Niemniej wielu graczy spodziewających się czegoś więcej w sferze gameplayowej może w pewnym momencie odczuć znużenie. Z jednej strony cieszę się, że deweloperzy są lojalni wizji tego, jak chcą robić swoje horrory i w porównaniu do ich poprzednich tytułów stworzyli coś, co stanowi świetną ewolucję i faktycznie jest ich najlepszym dziełem. Z drugiej może liczyłem na więcej. Zwłaszcza, że jak wspomniałem we wstępie, czuję, że ta formuła powoli się wyczerpuje i nawet mnie zaczyna lekko nudzić. Aż się prosi, by dodać nieco więcej zaawansowanych łamigłówek albo więcej sekwencji platformowych, ale takich z prawdziwego zdarzenia. Jednocześnie jednak, jeśli jesteście fanami Little Nightmares lub po prostu opowieści z dreszczykiem trafiają w wasze gusta, to zdecydowanie powinniście dać szansę tej osobliwej grze. Szczególnie, że o ile starszy kuzyn prezentuje makabryczno-baśniowe, takie quasi-bartonowskie klimaty, o tyle nowa produkcja od Tarsier Studios jest dużo bardziej mroczna i niepokojąca, gdzie jest mniej obrzydliwych momentów, a więcej tych faktycznie strasznych. Reanimal to solidnie wykonana, dobrze wyreżyserowana pozycja, zapewniająca niezapomniane doświadczenie. A to na pewno nie koniec, ponieważ ma otrzymać jakiś czas po premierze trzy dodatkowe rozdziały, a mnie to cieszy, bo z przyjemnością jeszcze raz zanurzę się w ten upiorny świat. Jeśli mało wam horrorów, zapraszam też na drugi kanał arhn kropka E U, gdzie prowadzę własną serię nazwaną mało kreatywnie Horrory Dibblera. W niej prezentuję intrygujące mnie nowe i stare produkcje z tego gatunku. A na razie trzymajcie się i do następnego.